Zamek Stary Książ zbudowany jest na murach dawnego zamku piastowskiego Bolka Pierwszego. Położony jest na lewym wzgórzu nad przełomem Pełcznicy w południowo-wschodniej części Książańskiego Parku Krajobrazowego. Rzeka Pełcznica płynie głębokimi dolinami o charakterze wąwozów. Pierwszy gród na wzgórzu nad przełomem Pełcznicy powstał między dziewiątym a dziesiątym wiekiem, który pod koniec trzynastego wieku został przebudowany na murowany zamek obronny. Stary zamek został wzniesiony przez Bolka Pierwszego księcia Świdnicko-Jaworskiego. W tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym roku do zamku książę Bolko Pierwszy Surowy przeniósł swoją siedzibę z Lwówka Śląskiego. Zamek Stary Książ zbudowano dla umilenia pobytu licznym gościom Hochbergów i razem z turystyczną ścieżką w wąwozie Pełcznicy miał być główną atrakcją turystyczną tej części parku. Budowla stylizowana na gotycką ruinę posiadała kilka sal, wieżę, loch i bramę z dwiema wieżami i zwodzonym mostem. Był też dziedziniec turniejowy z trybunami, na którym regularnie odbywały się turnieje. Jak bardzo atrakcyjne było to miejsce, świadczy fakt, że jednym z gości na turnieju był John Quincy Adams, syn prezydenta Stanów Zjednoczonych i późniejszy prezydent, który jako ambasador Stanów podróżował po Dolnym Śląsku. Na początku dwudziestego wieku w zamku funkcjonowała restauracja, były nawet pokoje gościnne. Zamek był już wtedy ogólnodostępnym obiektem turystycznym. Na widokówkach z początku dwudziestego wieku widać Stary Książ w dobrym stanie. Na starych zdjęciach z tego okresu zobaczymy, jaką popularnością cieszył się Stary Zamek. W budynku głównym połączonym z wieżą znajdowała się sala reprezentacyjna, zbrojownia, sypialnie, sala sądowa, izba więzienna z izbą tortur i kaplica. Pod kaplicą, połączoną krużgankami z głównym budynkiem, znajdował się loch pochodzący z zamku średniowiecznego. Podczas rozbudowy ruin zamku użyto wiele oryginalnych elementów renesansowych i barokowych detali architektonicznych przeniesionych z zamku w Trzebieniu i innych okolicznych obiektów.
Po wojnie zamek podpalony przez wojska radzieckie spłonął latem tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Nie był on jednak w tak złym stanie jak obecnie. Do dziś zachowała się sztuczna ruina z końca osiemnastego wieku, z pozostałością głównego budynku zamku z zachowanym podziałem wewnętrznym. Brak w nim stropów, a z wieży zamkowej ocalały tylko fragmenty. Zachowały się również dwa renesansowe portale i część muru dawnego ganku prowadzącego do kaplicy, z której pozostały tylko ściany i resztki przykaplicznej wieży. Stary Książ od połowy dziewiętnastego wieku zyskał w dużej mierze charakter atrakcji turystycznej i muzeum z bogato wyposażonymi wnętrzami. Przez zamek prowadziła trasa turystyczna biegnąca ze Świebodzic do Szczawna-Zdroju. Znajdowały się na niej punkty widokowe, granitowe ławy i kilka gospód. Punkt widokowy nadal znajduje się przy zamku od jego wschodniej strony. Warto na niego wejść. Widok zamku Książ i jego przedzamcza sprawia wrażenie, jakby to były dwa zamki.